Chcielibyśmy wam podsumować nasz pobyt tutaj. Czego byśmy zaczęli, proszę pani?
Od czego byśmy zaczęli? Że są bardzo zróżnicowane parcele w tej samej cenie. Tak? W sensie, że wielkościowo, tak?
Tak. Więc ja dodam od siebie, że jeśli będziecie chcieli sobie na mapie obserwować jakiś numerek i wam się spodoba, to jeśli macie jakiś bardziej skomplikowany zestaw, to warto jednak sobie ten konkretny numerek zarezerwować. Rezerwacja takiego konkretnego numerka kosztuje 150 euro, w związku z czym no trochę kosztuje, ale generalnie trzeba będzie no mniej być zaskoczonym, nie?
Tak, no bo generalnie w tym samym standardzie można bardzo fajną parcelę dostać, albo bardzo kiepską ustawnię, albo wąską, albo jaką? <laughs> Podłużną. Nie, no w sensie bardzo zróżnicowane i w trójkąty, i w prostokąty, i w kwadraty, i wąskie.
Tak. Tak, i zobaczcie sobie tą parcelę, która ma drzewo na środku. Ja uważam, że jeśli wjedziecie w nią, to się nie rozstawicie obojętnie z której strony byście chcieli postawić.
Tak, ona jest dobra na namiot albo na jakiegoś wana bez daszka, tak?
To jest masakra.
Tam dwie takie widziałam parcele z tym drzewem.
Tak. I szybka jeszcze opinia co do parceli premium, czyli tam, gdzie jest grill, jest pierwsza linia morza i widok i wszystko z wyjątkiem odpływu szarej wody, której nie znalazłem na tej parceli, mimo tego, że jest najdroższa. Dobra.
Widocznie kamyczki dobrze wsiąkają i nie potrzeba jest odpływu szarej wody.
Następnym hasłem będzie basen.
Basen.
Co?
Basen jest mały, ale nie jest zapełniony na full, więc tak dziwnie. Pomimo tego, że camping jest cały zapełniony, to na basenie jest tak spoko. Nawet leżaki można znaleźć.
Tak.
Olisiu, zejdź ze środka drogi.
Leżaki nie są płatne, można sobie normalnie siadać i zajmować. Są trzy dodatkowe takie
Olisiu, zejdź ze środka drogi.
luksusowe leżaki, ale one są chyba płatne.
Natomiast ja dodam od siebie, że ogólnie basen jest mimo wszystko bardziej nastawiony na dzieci, ponieważ w sumie są dwa małe brodziki po 30 cm głębokości, ale również są zjeżdżalnie.
Spray park, no ładnie, ładny jest.
Jest spray park, więc bardziej nastawiony jest na gości z dziećmi.
Tak jest.
Natomiast zieleń w koło jest bardzo sympatyczna, nie?
Tak, rozmaryn pachnie fajnie na słońcu.
Dokładnie. Jeśli chodzi o mini disco, ja jestem trochę rozczarowany, bo o 19:30 codziennie staje pani na scenie i są puszczone piosenki, ona pokazuje jakieś układy taneczne i w zasadzie koniec.
Ja też.
Scena to jest
4 stoły.
hucznie nazwana scena.
To są 4 stoły złożone w jednej.
Tak, ale w ciągu dnia jest mini club, w którym jest piaskownica, jest huśtawka. Dzieci mogą tam pójść i sobie porysować i prócz tego mogą co zrobić? Pozajmować się w cieniu.
No.
Sanitariaty?
Mega, mega, super są.
Mega.
Sanitariaty na luksusie są zmywalnie do naczyń, są zmywarki, prysznice.
Są mini. Ja będę chciała.
Prysznice dla dzieci są prysznice w ogóle też takie prywatne dla rodzin, chyba na kluczyk, z tego co zauważyłam.
Tak.
Bardzo mi się podoba te prysznice dla dzieci. Są bardzo fajne.
Chcemy wam powiedzieć coś o plaży i o morzu. Generalnie zejście do morza średnie, ale kamyczki są fajnie wygładzone, w związku z czym bardzo...
Tak średnie. Bez butów do wody też da się przejść.
Tak, dokładnie. Natomiast woda wyjątkowo akurat w naszym terminie no nie zachwycała temperaturą.
Lodowata.
Trzeba było się naprawdę przyzwyczaić i ewentualnie założyć jakieś pianki i dało radę.
Masakra. Piankę.
Natomiast
Na piankę dało rada, aczkolwiek tak też średnio.
sympatycznie pod wodą widać ryby, całkiem przezroczysta jest ta woda, daleko widać dno, bardzo szybko się robi głęboko.
Piękne ryby. Głęboko. Jest plac zabaw taki na wodzie, ten dmuchany.
A no dokładnie, dokładnie. Cennik wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Da się też również wynająć supy bądź kajaki, ale dla mnie osobiście to jest jakaś trochę przeginka, jeśli chodzi o cenę, chyba że to na przelicznik załóżmy bardziej niepolski. Oprócz tego na kempingu fajną rzeczą, czego na Be Village dopiero zaczynało to istnieć, to jest gaming room, gdzie na Be Village trzeba było zapłacić, a tu jest za darmo, w związku z czym do dyspozycji są PlayStation 4, piątki, jakieś Nintendo, no i pufy, klimatyzacja w środku, generalnie zajęcie dla nastolatków.
Tak. A tu idziemy za free.
Przy okazji zobaczcie, jaki monstrum stoi za mną.
Stek. Z Szwajcarii.
Co taki przerywnik? <laughs> I w zasadzie to tyle. Fajny też jest ta część właśnie aktywności sportowych, bo są boiska do siatkówki, do koszykówki, do piłki nożnej, do tenisa, jest mini golf, na który będziemy, pokażemy wam parę wstawek.
Tenisa.
Dołki, dołki, ołki, dołki. Ołki i dołki. Tu jaki ten most.
Nie wiem.
Za ile Carmena? Za ile dołków Carmena? Ty wujek na 2, ja na 3.
Bo jak skąd się bierze kiki?
Tam z tego pana z tego domku.
Brawo ty!
No znowu będzie
Chyba nie grasz po raz pierwszy w golfa. <laughs> Kurde!
Ja sobie
Na dwa ruchy takie tany.
Wow!
Wow! <laughs> Pyk.
Jest!
Przeszła! Brawo, Kinia!
Jedno uderzenie. 2.
Stryk! Poleciała.
Czekaj.
I jeszcze raz tu mały rzut okiem, jak to wygląda. Fajne są dołki.
Są bardzo fajne.
No i chyba na koniec powiem, że też sam kemping nie jest duży. Oprócz kempingu są domki luksusowe, mobile home z widokiem na morze, na maksymalnie prawie że najwyżej na wzgórzu,
Bardzo luksusowe. No.
które dysponują swoim wyjątkowym basenem, który jest tylko dla gości właśnie hotelowych.
Dlatego nie możemy wam nic o nim powiedzieć.
Ale obok jest ogólnie dostępny plac zabaw.
Plac zabaw. Bardzo fajny, aczkolwiek dosyć mały jak na plac zabaw na cały kemping, bo nie ma samego placu zabaw ogólnego tutaj.
Tak.
Oprócz tego koło MaroClubu, który też nie jest jakiś super
No i oczywiście na kempingu jest market, w którym ceny są trochę wyższe od standardowych. Da się znaleźć wszystko, co potrzeba i kupić co potrzeba, nie wychodząc z kempingu.
kempingu.
Otwarty jest od 8 do 21. Jest tak, mleko, mleko. Mleko mamy po 2,59 albo po 1,39. Nic nie widzę. Jogurty. O, na przykład burgery są po 2,39.
Tortille, chipsy, o, są makarony. Makaron złoty 50, 1,59. Oleje. O. Bolognese za 3,69. Czekolada. Chipsy są za 2,85. To jest piekarnia. O. 5-litrowa woda za 3,19. 10 jajek za 3,39. No i oczywiście chłodzone piwo. Ale nie tylko chłodzone piwo. Inne rzeczy też są. No, ogólnie nieźle. Papier toaletowy 5,69, 10 rolek. O, ale jest też i papier toaletowy do toalet. I wszystkie takie różne chemiczne rzeczy. Jeszcze na zakończenie chciałem Wam dodać, że myślę, że ten kemping jest bardzo dobrym miejscem wypadowym, żeby zwiedzić sobie miasto Krk. Samo miasto nam się bardzo podobało, jest bardzo podobne do Wenecji. Fajne małe uliczki, na każdym kroku sprzedają lody. Jest zamek, który można sobie obejrzeć w środku. Tam jest mała opłata za wstęp, ale myślę, że warto. Myśmy zobaczyli go sobie z powietrza, z góry, co wystarczało. Natomiast też jest bardzo fajny port. I wydaje mi się, że warto sobie wśród tych atrakcji, które są możliwe do kupienia w mieście, wykupić wstęp do dwóch akwariów. Jeden to jest akwarium z terrarium, a drugie to jest akwarium tropikalne. Myśmy poszli tylko do terrarium i akwarium, ale myślę, że warto było pójść również do tego drugiego, w szczególności, że on jest całkiem blisko. Także jest u nas ostatni tutaj dzień na kempingu.
I będziemy się dzisiaj zbierać. Dzień wcześniej można sobie już wziąć już rozliczenie z kempingiem, a jutro do 12 opuścić parcelkę, ponieważ następnym kempingiem będzie Valcanela w mieście Fontana. Także zapraszam Was na kolejny odcinek, który będzie właśnie z tamtego kempingu. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Chciałem Wam pokazać, ile po 5 dniach zużyliśmy prądu. Było 0. Prawie 24 kW. Korzystaliśmy z lodówki na prąd, z gofrownicy, z tostera, z nadmuchu na 230, w związku z czym nie żałowaliśmy sobie tego prądu. Oczywiście klimy nie mamy, więc 24 kW na 5 dni to jest 5 kW na dzień. To jakby ktoś się zastanawiał, ile zużyliśmy prądu. Teraz się pakujemy, musimy się stąd wyprowadzić. O, parcelka pusta. Samochód trzeba wystawić i się wycofać stąd.
Nastał czas wyjazdu z tego kempingu i będziemy tutaj próbować wyjeżdżać.